Prosta szkoła, matematyka, dzielenie ułamków zwykłych. Przypominam jeszcze o polubieniu filmu i zasubskrybowaniu kanału. Zapraszam Was na naszego Discorda, TikToka oraz Instagrama. Przygotujcie sobie jeszcze na początku kartkę, żeby robić ze mną te ćwiczenia. No i dobra, teraz już zaczynamy. Dobra, więc już mówię. Generalnie jeśli chodzi o dzielenie, no to możemy tutaj rozróżnić takie dwa rodzaje działań z dzieleniem ułamków zwykłych. Pierwszy rodzaj to może być taki, gdzie dzielimy ułamek przez ułamek po prostu, a drugim rodzajem jest dzielenie ułamka przez liczbę taką całkowitą, w sensie liczbę całą taką dużą, czyli to chodzi o to, że to jest liczba naturalna. Więc może zaczniemy od tego pierwszego przykładu, żeby lepiej Wam wytłumaczyć, na czym polega dzielenie ułamków zwykłych. Dzielenie polega na tym, że to jest odwrotność mnożenia, czyli pierwszą tutaj liczbę przypisujecie tak, jak ona była. Czyli jak tutaj macie przykład 1 dziewiąta podzielić przez 4 szóste, no to piszecie 1 dziewiąta, nie zmieniacie nic, przypisujecie tak jak było i tutaj zamiast dzielenia piszecie mnożenie. Robicie mnożenie, no a jeśli chodzi o tą drugą liczbę, odwracamy ją, czyli jak były 4 szóste, to piszecie teraz odwrotnie, czyli 6 czwartych. Teraz tutaj musicie pomnożyć, czyli góra przez górę, dół przez dół, ale jeszcze na tym etapie musicie sprawdzić, czy nie możecie ze sobą skrócić. Skrócić możecie na dwa sposoby, albo na krzyż, czyli w ten sposób, albo górę z dołem, no, na ten sposób tutaj. Więc tutaj sprawdzacie, czy możecie skrócić? Możecie. Szóstkę i dziewiątkę możecie skrócić. 6 przez 3 to jest 2, na 9 przez 3 to jest 3. Czyli 1 razy 2 no to jest 2, 3 razy 4 12. Gdy wyjdzie Wam wynik, trzeba zobaczyć, czy nie możecie skrócić tego ułamka albo wyłączyć całości. Tutaj nie możecie wyłączyć całości, ponieważ liczba na górze jest mniejsza od tej, co jest na górze, więc pozostaje Wam tylko zobaczenie, czy nie możecie tego skrócić. Dwójka i dwunastka się mogą skrócić przez 2. 2 przez 2 no to jest 1, 12 przez 2 to jest 6, czyli Wam wychodzi wynik 1 szósta. No i dobra, co robimy, gdy mamy do podzielenia liczbę naturalną, czyli taką po prostu dużą, zwykłą liczbę? Musicie pamiętać, że taka duża liczba, taka na przykład 3 duże, oznacza tyle samo co 3 pierwsze, czyli możecie zapisać to albo w tej postaci, albo w tej, to jest to samo. No i teraz co robicie? Piszecie sobie znowu pierwszą tutaj liczbę tak samo jak było, czyli 6 siódmych, stawiacie mnożenie i pamiętamy, trójka to jest to samo co 3 pierwsze, czyli tutaj musicie odwrotnie to znowu zapisać, więc 1 trzecia. Czyli po prostu chodzi o to, że jak macie do podzielenia dużą liczbę, to po prostu stawiacie sobie tą liczbę, która jest duża na dole i na górze dopisujecie jedynkę. Czyli jakbyście mieli ósemkę, no to piszecie 1 ósma. Dziewiątka, no to 1 dziewiąta. No i dobra, i teraz tutaj mnożycie, czyli znowu góra przez górę, dół przez dół, ale musicie jeszcze zobaczyć, czy nie możecie znowu ze sobą tutaj skrócić. Szóstka i trójka da się przez siebie skrócić, także 6 przez 3 to jest 2, no i 3 przez 3 to jest 1. 2 razy 1 to 2, no i tutaj 7 razy 1 to jest 7, także wynik 2 siódme taki zostaje.
Lecimy do kolejnego przykładu, 2 trzecie podzielić przez 5 szóstych. Tutaj robimy to samo co wcześniej, czyli pierwszą liczbę przepisujemy bez zmian, 2 trzecie. Następnie zmieniacie znak, czyli piszecie mnożenie i 5 szóstych zamieniacie ze sobą, czyli 6 piątych. Sprawdzacie, czy nie możecie skrócić, znowu da się skrócić, 3 przez 3 to jest 1, 6 przez 3 to jest 2. 2 razy 2 no to jest 4, 1 razy 5 to jest 5. Wynik zostaje 4 piąte. Kolejny przykład, 2 piąte podzielić przez 1 dziesiątą. Znowu 2 piąte razy 10 pierwszych. Zmieniacie tą drugą liczbę. 2 razy 10 to jest 20. O i znowu, zobaczcie, tutaj źle zrobiłem, ale dobra, dokończymy. 2 razy 10 to jest 20, 5 razy 1 to jest 5. I tutaj zobaczcie, że zaraz musicie to ze sobą skrócić. Ile piątek jest w 20? Jest 5, 10, 15, 20, czyli 4. Ale zobaczcie, tutaj gdyby ja to jeszcze raz przepiszę, żebyście mogli zobaczyć, 2 piąte razy 10 pierwszych. Zobaczcie, że gdy skrócicie sobie piątkę i dziesiątkę, czyli przez 5 tutaj, 5 przez 5 1, 10 przez 5 to jest 2, to zobaczcie, że dużo szybciej wyjdzie wam ten sam wynik, który jest tutaj, więc nie musicie tutaj tyle mnożyć. Więc jak macie jakieś duże liczby, warto skracać ze sobą. No i tak samo jak tutaj przypominam, że jeśli macie jakąś taką liczbę, że na dole jest 1, na górze jakaś duża liczba, no to wynik jest taki, jaka jest duża liczba na górze, czyli 4 pierwsze to jest 4. Dobra, i zobaczcie, że też może być takie działanie, w którym duża liczba jest pierwsza. I co się wtedy robi? Ja jeszcze wam pokażę tutaj, przypomnimy sobie jakiś przykład z taką dużą liczbą, ale jako drugą liczbą, czyli 4 siódme podzielić przez 3. Czyli zapisujemy sobie 4 siódme razy i tutaj tak, 1 trzecia. Po prostu tą dużą liczbę zapisujecie na dole, a na górze jedynkę. Skrócić da się, nic się nie da ze sobą skrócić. 4 razy 1 to jest 4, 7 razy 3, no tutaj jest duży wynik, czyli 7, 14, 21. Skrócić tego ze sobą się nie da, także lecimy dalej. Co robicie w tym przykładzie? Tutaj musicie tą liczbę pierwszą zapisać tak samo jak była, czyli, ale nie możecie zapisać czegoś takiego, no bo będzie wam trudniej. Musicie zrobić to w ten sposób, że tą dużą liczbę zapiszecie tak, że tą liczbę, która jest, to piszecie na górze, a na dole jedynkę. Czyli jeśli będziecie mieli na przykład 8 do podzielenia przez coś i ta ósemka będzie pierwsza, no to piszecie 8 pierwszych, no bo jak z tego wyłączycie całości, to znowu będzie 8. Kumacie mniej więcej, o co chodzi. No i drugą liczbę tutaj oczywiście mnożymy, no i odwracamy, czyli 10 siódmych. Da się coś ze sobą skrócić? Nic się nie da. Także mnożymy teraz 4 razy 10 to jest 40, 7 razy 1 to 7. No i teraz trzeba wyłączyć całości. Ile będzie w 47? Ja słuchajcie, tutaj sobie kalkulatorem już pomogę, bo mi się nie chce tego liczyć. 7, znaczy nie, 40 podzielić przez 7 to jest 5, czyli 7 razy 5 to jest 35, więc zostanie tak, będzie 5 i 5 siódmych. Taki wynik zostanie tutaj. Wy róbcie to po prostu sposobem pisemnym, czyli robicie tak, że jest 7 podzielić na 40. No więc tak to się robi. Dobra. Lecimy teraz do kolejnego przykładu, tutaj żeby przećwiczyć, czyli znowu pierwsza jest duża liczba.
Tutaj znowu piszemy na górze siódemkę, na dole jedynkę, później mnożymy i odwracamy. 7 pierwszych razy, no tutaj będzie 7 pierwszych. No tutaj akurat bardzo łatwy przykład, czyli będzie 49 pierwszych, czyli po prostu 49. Dobra, kolejny przykład tutaj już może być trudniejszy. 2 i 2 trzecie podzielić przez 4 piąte. Tutaj pierwsze, co musicie zrobić, nieważne czy to jest pierwsza czy druga liczba, musicie ułamek do formy niewłaściwej, do ułamka niewłaściwego sprowadzić, czyli nie może być tej dużej liczby. Czyli co tutaj trzeba zrobić? Ta duża liczba, przypominam, oznacza to, ile razy tej na dole jest tutaj na górze. Czyli po prostu musicie pomnożyć sobie dużą liczbę przez tą na dole, czyli 2 razy 3 to jest 6 i dodajecie tą, co jest na górze, czyli 2 razy 3 to jest 6, dodać 2, 8. No i przepisujecie 8 trzecich, podzielić przez 4 piąte. Następnie tutaj musicie zamienić znaki, czyli znowu pierwszą liczbę przepisujecie 8 trzecich razy i to zapisujecie odwrotnie, czyli 5 czwartych. Patrzycie, czy możecie coś ze sobą skrócić? Można. Ósemkę i czwórkę da się skrócić, czyli 8 to jest 2, 4 to jest 1. 2 razy 5 to jest 10, no i 3 razy 1 to jest 3. Teraz sprawdzacie sobie, ile trójek jest w dziesiątce. 3 są, czyli to będzie 9, no i zostanie 1 trzecia. Czyli taki wynik 3 i 1 trzecia. No i dobra, ostatni przykład to już taki mega trudny. 3 i 4 siódme podzielić przez 2 i 3 czwarte. Czyli znowu tutaj trzeba do ułamka niewłaściwego. 3 razy 7 to jest 21, dodać 4, 25, 25 siódmych. No i podzielić 2 razy 4 to 8, dodać 3, 11 czwartych. Teraz musicie to odwrotnie zapisać, czyli pierwsza liczba bez zmian, 25 siódmych razy 4 jedenaste. I teraz sprawdzacie, czy możecie skrócić. No niestety się nie da, także tutaj trudny przykład dałem. 25 razy 4 to jest 100, 7 razy 11 no to jest tutaj 77. Więc wynik tutaj dosyć łatwy, będzie po prostu 1. No i teraz od 100 musicie odjąć 77, czyli wam wyjdzie po prostu 23. Czyli wyjdzie wam 23 77. Zaraz jeszcze sprawdzę, słuchajcie, kalkulatorem, żeby się upewnić. Czyli 77 dodać 23, tak, 100. Czyli dobrze to zrobiłem. Dobra, słuchajcie, teraz macie ostatnie tutaj zadania, czyli po prostu zastopujcie ten film, spróbujcie sami to rozwiązać. No i za chwilkę zobaczycie rozwiązanie. Także 3, 2, 1. No i macie rozwiązanie. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jakbyście mieli jakieś jeszcze pytanka, to piszcie w komentarzach, będę pomagał. Przypominam wam o zostawieniu łapeczki w górę oraz suba na kanale. Zapraszam was na naszego Discorda, Instagrama oraz TikToka. No i cześć!